Epson Stylus Office B40W to współczesna, szybka drukarka z możliwością druku przez Wi-Fi, przeznaczona do pracy w domu bądź w małym biurze. Drukarka prowadzi szybki i wysokojakościowy druk czarno-białych dokumentów do 30 stron na minutę w brudnopisie i 27 stron na minutę w trybie normalnym. Jest ona bardziej wydajna od analogów laserowych. Drukarka Epson Stylus Office B40W wyposażona jest w czterokolorowy system druku. Możecie Państwo drukować jakościowe dokumenty i zdjęcia do formatu A4. Do Epson Stylus Office B40W przez sieć bezprzewodową możecie Państwo podłączać jakiekolwiek laptopy albo komputery. Funkcja połączenia sieciowego pozwala na podłączenie do urządzenia kilku komputerów i laptopów jednocześnie. Epson Stylus Office B40W zapowiada wyraźną grafikę i odbitki nasyconych kolorów. Dzięki wykorzystaniu firmowego atramentu InkSystem zdjęcia i dokumenty wydrukowane na Epson Stylus Office B40W momentalnie wysychają i nie rozmazują się przy zaznaczaniu części tekstu markerem. Z kolei system stałego zasilania atramentem InkSystem pozwala poważnie zaoszczędzić na każdej odbitce. Drukarka Epson Stylus Office B40W z systemem stałego zasilania atramentem InkSystem to wysoka jakość druku w cenie dostępnej każdemu.